Cześć, Jacek z tej strony. Chciałem zapowiedzieć nową serię filmów z Waszym udziałem. Będzie to seria, w której będę retuszował Wasze zdjęcia. Chciałbym, żebyście podsyłali mi zdjęcia do retuszu, z którymi macie problem, jakiś konkretny, albo po prostu fajne zdjęcia, które mogą się wydawać w jakiś sposób wymagające właśnie do retuszu. Ogólnie z Waszej strony prosiłbym o to, żeby, żebyście po-, podsyłali takie zdjęcia, z których wszyscy będziemy mogli się nauczyć, czyli nie tylko, wiecie, to nie chodzi o to, żebyście wysłali mi zdjęcie, masz, wyretuszuj mi zdjęcie. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby, żebyśmy mogli wszyscy czerpać z tego wiedzę, czyli jeżeli jest tam jakiś problem, odstające włosy, czy na przykład nierówna skóra, czy na przykład nawet jeżeli jest to krajobraz, wyciąganie jakichś informacji z cieni, czy nie wiem, kadrowanie poprawne, usuwanie niepotrzebnych elementów. Chodzi o to, żebyście przy wysłaniu opisali mi problem, jaki widzicie w tym zdjęciu, który mógłby pomóc wszystkim, albo problem w retuszu, który wy macie, który byście chcieli, żebym omówił właśnie podczas retuszu waszego zdjęcia. Zasady publikacji, wysyłania tych zdjęć są oczywiście opisane wszystkie pod filmem, także zapoznajcie się z nimi. Chodzi o to, żebyście mi wysłali plik na maila askjacekwphoto małpa gmail kropka com. Wszystko jest opisane. W tytule wpiszcie retusz zdjęcia Y T, czyli na YouTube, bo będę wyłapywał po prostu filtrem, także to musi być w temacie, musi się temat maila tak zaczynać. Później możecie robić co chcecie. I załączacie plik albo w JPEG-u, dużą rozdzielczość oczywiście, żeby to nie było siedemset na osiemset, czy może osiemset na sześćset, <laughs> żeby to była przyjemna rozdzielczość do retuszu, żeby tam był widać, y, ten szczegół. Możecie wysyłać rawa, także wyślijcie link do WeTransfera albo Google Dysku. I teraz od, od razu ostrzegam, nie będę, y, znaczy akceptował, w sensie odrzucam maile z niepoprawnym linkiem. Czyli jeżeli do Google Dysku wysyłacie mi link, a zapomnieliście kliknąć, żeby każda osoba mająca link mogła mieć dostęp do tego zdjęcia, to ja nie będę wysyłał próśb o udostępnianie, także jeżeli nie umiecie przez Google Dysk <laughs> udostępnić, bo to jest bardzo częsty problem, jak, z jakim się spotykam, że jak ktoś udostępnia link, to zapomina oznaczyć tej ważnej funkcji, to po prostu wyślijcie przez WeTransfer, bo R A W może się nie załadować na przykład na, e, jako załącznik, także, e, przed tym przestrzegam. Zgoda na publikację zdjęcia. Oczywiście, jeżeli przesyłacie, e, zdjęcie już do tej, do tego retuszu, do tej serii filmów, wiąże się to z automatyczną zgodą na publikację tego zdjęcia na moich platformach YouTube i na Instagramie. Możliwe też, że na Facebooku. Chodzi o, e, zajawkę filmu, o reklamowanie tego filmu, które może, po prostu może być użyte wasze zdjęcie. Także zgadzacie się na to, aby ono wystąpiło na, tutaj moich mediach społecznościowych. Nie przypisuję sobie żadnych praw autorskich, oczywiście, broń Boże. Autor zawsze będzie podpisany, jak również osoby zaangażowane w zdjęcia, ale po waszej stronie jest również w mailu wypisanie osób zaangażowanych w sesję, czyli jeżeli macie sesję powiedzmy beauty, to makijażystka, modelka, stylistka na przykład, także wszystko opiszcie. Co wiąże się również z tym, że jeżeli wysyłacie mi zdjęcie do publikacji właśnie do retuszu, to po waszej stronie stoi e, uzyskanie zgody od modelki i od wszystkich osób zaangażowanych na publikację tego zdjęcia. Bo nie chciałbym, żeby po prostu była taka sytuacja, że modelka nagle zobaczy, że na dwustuprocentowym przybliżeniu retuszuję jej pory na twarzy, na skórze i ona jest tym oburzona. Odpowiedzialność za to niestety spada na was. Automatycznie wysyłając mi zdjęcie do tej serii, wy tak jakby przekazujecie mi, że wszystkie osoby zaangażowane są tutaj powiadomione o tym i się zgadzają. Jeżeli tego nie zrobiliście, to wina leży po waszej stronie, a jak wysłaliście zdjęcie i ja je opublikuję, to po prostu problem jest tutaj po waszej stronie, bo wy nie dopilnowaliście. Także pamiętajcie o tym, bo to są ważne rzeczy. Nie chcemy, żeby później były jakieś nieprzyjemności, chcemy, żeby ta seria była korzystna dla wszystkich, żebyśmy wszyscy na tym korzystali, żebyśmy wszyscy mogli sobie spokojnie ten film kilka razy obejrzeć o konkretnym zdjęciu. I oczywiście wy nie zostajecie tutaj bez niczego, bo jeżeli wasze zdjęcie znajdzie się w tej serii, to ja wam później odsyłam JPEG w pełnej rozdzielczości, wyretuszowany tak jak był w tym filmie, do własnego użytku. Natomiast oczywiście, jeżeli będziecie to publikować, to musicie podpisać mnie jako retuszera. Także tutaj też moja praca jest moją częścią autorską, powiedzmy. Także jeżeli byście chcieli to gdziekolwiek u siebie udostępniać dalej, to musicie po prostu się liczyć z tym, żeby mnie oznaczyć. Ale to mam nadzieję, że też e, będzie korzystne dla nas wszystkich. Także osoba, której zdjęcie po prostu będzie e, publikowane w danym tygodniu, miesiącu, zależy od częstotliwości waszej wysyłki zdjęć i ilości zgłoszeń, tak będą się pojawiać filmy. Ja bym chciał, żeby one były raz w tygodniu. To te osoby będą otrzymywały po prostu pełnego J P G bez warstw, spłaszczonego, bo cała wiedza, jaką macie na filmie, możecie sobie odtworzyć sami. Ja też nie chcę później transferować P S D-ków, nie wiadomo jakich dużych, także pełen JPEG spłaszczony jest dla Was do własnego użytku. Proszę też, żebyście mieli na uwadze to, że nie retuszuję aktów, nie zajmuję się tym, także nie wysyłajcie tutaj jakiejś zbytniej nagości zakrytej nawet aktów, dlatego że po prostu nie dość, że YouTube nam to poblokuje, to ja się taką fotografią nie zajmuję, także klimat, który uzyskamy na zdjęciu, może nie być odpowiedni, bo po prostu nie jest to moja e, działka, ale z chęcią na przykład podejmę się retuszu zdjęć ślubnych albo jakichś motoryzacyjnych. Jeżeli macie coś ciekawego, jeżeli nawet to są sklejki motoryzacyjne, to bardzo chętnie się w coś takiego pobawię. Mam nadzieję, że ta seria będzie korzystna dla nas wszystkich, także stosujcie się proszę do regulaminu, jeżeli chcecie wziąć w niej udział. Pierwsze filmy mam nadzieję, że będą się pojawiać już w lutym. To zależy oczywiście od tego, ile zgłoszeń dostanę do tego czasu, żeby móc sobie poplanować kilka filmów naprzód. Także przeczytajcie regulamin, proszę, w opisie tego filmu. Wysłanie zdjęcia na tę serię automatycznie wiąże się z akceptacją tego regulaminu. Także przeczytajcie go dokładnie. Mam nadzieję, że będzie to fajna seria, że wszyscy na tym skorzystamy i że będzie ona kontynuowana dosyć długo. Także nie mogę się doczekać waszych zdjęć i do zobaczenia, do usłyszenia już w pierwszej serii. Hej!